Cześć, witajcie z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do Tech Newsów, mamy środę i zaczynamy od tych złych informacji, w sensie dramat trwa dalej. Mowa oczywiście o Xiaomi. Oprócz 14, 14 Ultra również paruje już dwie osoby, które prywatnie kupiły sobie te telefony, już mi podsyłały zdjęcia, też wideo, jak to wygląda po nagrywaniu, tam półtora minutowym 8K, więc nie jest fajnie, w sensie ten telefon też paruje niestety, więc to taka powiedzmy globalna dla wszystkich modeli wada produkcyjna. No i problem jest powiedzmy dość szeroki i tak powiedzmy jeszcze chyba za dużo o 14 Ultra nie ma, no biorąc pod uwagę, że my jeszcze sampli chyba w Polsce nie dostaliśmy, niektórzy tam sobie jakoś załatwili, ale sytuacja no nie napawa optymizmem. To jest raz. Druga kwestia jest taka, że nie wiem, czy zauważyliście, ale Xiaomi 14 ma teraz promocję 800 zł cashbacku na konto. Nie wiem, czy to jest ta rekompensata powiedzmy za parujący obiektyw. Wolałbym chyba jednak znać przyczynę tego i odpowiedź, czy producent sobie w najbliższych jakichś aktualizacjach albo akcjach serwisowych z tym poradzi. Ale 800 to jest spoko, jeżeli komuś powiedzmy to nie przeszkadza, powiedzmy to nie jest dla niego jakiś największy problem. No to za nowy telefon, który ogólnie jest naprawdę bardzo dobrym smartfonem, oprócz tego parowania, o czym też mówiłem w recenzji, no to jest spoko opcja, tak, że 800. Natomiast no, przyznam szczerze, że nie wiem, czy bym się teraz zdecydował, biorąc pod uwagę, że te problemy jakoś same nie znikają, niby miała być jakaś aktualizacja, nie wiem, czy ona wyszła, ale raczej informacje są takie, że cały czas się ten problem pojawia, więc chyba do końca problemu nie rozwiązano. Natomiast szukujemy coś bardziej innego, w sensie rozumiem, że temat Xiaomi jest nośny, tak, no bo Xiaomi też popełniło moim zdaniem komunikacyjny błąd, w sensie mogli to lepiej zakomunikować, jeżeli chodzi o ten problem, że próbują go rozwiązać i w ogóle, niż udawać, że się nic nie dzieje. No i to też, nie wiem, no chyba wiadomo było, że coś jest nie tak z tym telefonem i wypuszczenie go jednak na MWC nie było najlepszym pomysłem, w sensie ja bym się wstrzymał z promocją i wypuszczeniem takiego telefonu, który ma jakąś wadę, nawet jeżeli już miliony sztuk były wyprodukowane, no bo jakby wydźwięk będzie tego dużo gorszy. Ale zastanawia mnie i trochę przeraża, powiedzmy, no bo szukałem na polskim podwórku informacji dotyczących Samsunga Galaxy S24 Ultra, który ma problemy z rysikiem, a mianowicie, że podczas bardzo długotrwałego, i to zwracam uwagę, że to nie jest tak, że po prostu zrobi się tak jak, nie wiem, ja testowałem coś i nagle się to pojawia, tylko rzeczywiście musi to być, nie wiem, tam godzinna rozgrywka w jakąś grę pod ładowarką, że telefon się naprawdę mega rozgrzewa. Okazuje się, że po wyjęciu rysika on pachnie dziwnie, tak jakby się rzeczywiście dość mocno podgrzał. Były też jakieś raporty, pojedyncze co prawda, ale zwracam na to uwagę, że potrafił się ten rysik nawet trochę stopić.
Więc temperatura, która tam panuje, niespecjalnie chyba pozytywnie na to wpływa, na sam rysik, więc zwracam uwagę, że coś takiego ma miejsce. Nie wiadomo za dużo tutaj, bo jakby tych informacji jest dość mało, w sensie nie jest to taka globalna skala, że każdy właściwie model tak się zachowuje i że każdy miał ten problem nawet po dłuższym jakby obcowaniu z wysoką temperaturą podczas jakiegoś na przykład obciążającego grania. Ale ja też robiłem testy te wytrzymałościowe 45-minutowe, wcześniej robiłem Antutu przed, po i nie zauważyłem, że mój rysik jakoś dziwnie pachniał albo żeby coś się z nim stało, w sensie nagrywałem go później do recenzji i było z nim wszystko ok. Więc no, może moja sztuka jakby nie miała tego problemu, natomiast zwracam uwagę, że coś takiego występuje. Druga informacja dotyczy właściwie waszej prośby. Kilka osób napisało pod testem MacBooka Air 15-calowego z M3, żeby było więcej testów laptopów, ultrabooków czy też gamingowych, ale opartych o Intela czy AMD. I ostatnio oczywiście mieliśmy kilka modeli i był i HP, taki powiedzmy podstawowy, ale mieliśmy też nowego Asusa Duo, który jest na Intelu, więc myślę, że jakby odpowiada to gdzieś tam trochę na te pytania, natomiast zwracam też uwagę na promocję, która jest obecnie w Komputroniku na zestawy z Intelem właśnie. W sensie przyznam szczerze, ja dawno nie składałem żadnego komputera, kiedyś miałem jakieś tam doświadczenie w tej materii, ale to <laughs> za czasów Intela i Pentiuma 4, to wtedy to był mniej więcej ten okres, kiedy ja pałem się składaniem komputerów. Teraz pewno wyszedłem trochę z wprawy <laughs> i na to zwracam uwagę. Natomiast jeżeli ktoś też nie ma takiego doświadczenia jak ja w chwili obecnej, w sensie obawiałby się, że może zrobić coś źle, to są gotowe zestawy, które można sobie kupić. I rzeczywiście patrząc tak stricte na specyfikację, myślę, że w tej konfiguracji, którą są pokazane, raczej pozwolą na zagranie w jakieś tam nawet najnowsze tytuły. I jak dobrze pamiętam, to ta cena mniej więcej chyba tego promocyjnego modelu gdzieś tam w okolicach 6 koła to nie jest chyba coś wybitnego, biorąc pod uwagę, że wszystko podrożało i tak na dobrą sprawę dostajemy pełnoprawny komputer, a czasami możemy w tej cenie kupić tylko telefon. Więc zwracam na to uwagę, że jeżeli ktoś jest zainteresowany, to może sobie to przejrzeć. Jest kilka fajnych zestawów, jeżeli jesteście zainteresowani, więc polecam. Odnośnie procesorów, to wraca Kirin, w sensie on nie zniknął, tylko wraca powiedzmy może do łask, biorąc pod uwagę nową wersję Kirina 9010, który ma mieć obsługę 5G. Co oznacza mniej więcej tyle, że będzie to 5G, które nie będzie bazowało na komponentach tam, które są pod sankcjami. A druga sprawa to to, że układ procesorów jest tam trochę inny, bo mamy z 8 rdzeni, które są, to dwa są powiedzmy te takie mocne, a 6 energooszczędnych. Na ogół jest to tak podzielone, że 4 i 4.
Zobaczymy, w sensie, no jak będą mieli wreszcie 5G, to spoko, no bo wszystkie te obecne modele niestety są tego pozbawione i dobrze wiecie o tym z moich testów. To raz, a po drugie, no zobaczymy, bo jeżeli to jest rzeczywiście jakiś tam krok w stronę gonienia konkurencji, to jak najbardziej w porządku. W sensie, dobrze wiecie, że nie jestem osobą, która jakoś mocno ściga się na cyferki, pokazuje je, bo po prostu wypada, natomiast fakt jest taki, że dla większości osób nie ma takiego większego znaczenia. Część osób telefon za 1500 zł wystarczy i powiedzą, że działa ultra, ultra płynnie, ale fakt jest taki, że jednak gdzieś ta różnica między tymi procesorami występowała, szczególnie jeżeli mówimy o zeszłorocznej premierze Huawei'a, gdzie one wyszły jakby no, ze starym już procesorem, tak na dobrą sprawę. I oczywiście czekamy tutaj na P70. Znaczy w sensie przy założeniu takim, jak do tej pory zawsze było, czyli że nowy smartfon nie jest gorszy niż poprzedni, to zapowiada się rzeczywiście świetnie, no bo jak dobrze wiecie, P60 Pro oceniłem mega pozytywnie, to jest absolutnie kapitalny telefon, który oczywiście no, ma jakieś tam problemy, ale tak na dobrą sprawę uważam, że do dzisiaj to jest jeden z najlepszych telefonów, jeżeli chodzi o fotografię i ogólnie jeżeli chodzi o cały sprzęt, jak wygląda, jak się prezentuje, o baterię, ekran. Tam tak na dobrą sprawę niczego nie brakuje. No oprócz tego 5G, no i no, mocniejszego procesora. Kolejna informacja dotyczy WWDC 2024, czyli konferencji deweloperskiej. Jakby z naszego punktu widzenia nikt z nas, znaczy przynajmniej ja nie jestem, może wy jesteście, ale ja nie jestem deweloperem, więc z punktu widzenia jakby tworzenia aplikacji mało mnie to interesuje. Ale fakt jest taki, że zawsze tam jest prezentowany nowy iOS i tym razem 18 ma bazować oczywiście na AI. Zresztą sam Tim Cook wrzucił tam jakąś taką zapowiedź, która nie mówi o AI, ale tak na dobrą sprawę mówi, więc jakby wszystko wokół tego będzie się kręciło. Ja mówiłem wcześniej i to przy teście właśnie MacBooka Air M3, że no Apple zmieniło strategię. W sensie nie robi tego powiedzmy dla nas, tylko po to, żeby jakby więcej rzeczy sprzedawać i jakby no wszyscy mówią o AI, a nikt nie mówi o ML, tak? Bo oni wcześniej używali jakby stwierdzenia ML, czyli Machine Learning, a tak na dobrą sprawę mowa o AI, czyli o sztucznej inteligencji. I chodzi o to, żeby po prostu połączyć te dwa fakty ze sobą i powiedzieć, że hej, my już od tylu lat przecież bazujemy na AI i w naszych telefonach i komputerach i wszędzie jest to stosowane. Więc zobaczymy. Ja przyznam szczerze, to jest chyba konferencja, jeżeli chodzi stricte o soft, na którą najbardziej czekam. W sensie były jakieś pogłoski odnośnie tego, że będzie można dowolnie aranżować sobie pulpity, że nie będą musiały być aplikacje ułożone, że będą mogły być wolne miejsca po prostu. Super, no mam nadzieję, że na tym się nie skończy, jeżeli chodzi o nowości, ale oczywiście ile tego AI i w jaki sposób ono będzie użyte, no to musimy jednak poczekać. Mam nadzieję, że nie będzie to zmarnowany potencjał. Na końcu trzy szoty. Pierwszy z nich to Flip Fold 6 mają mieć nadal niestety tylko 25W ładowanie, no jakby w dobie tych innych flagowców składanych, które testowałem, czy tych nawet takich klapkofonów małych, to jednak jest to, no powiedzmy trochę słabe. W sensie rozumiem, że to może być dla serii A, tam nawet dla podstawowego modelu S, ale powiedzmy, no te naprawdę już nie tanie modele Flip Fold, to one rzeczywiście powinny jednak oferować troszkę więcej, więc niestety szkoda. Druga sprawa to brak informacji jakichkolwiek odnośnie S25, w sensie pojawiają się jakieś tam liki, ale podobno to wszystko jest na razie wymysł artystów, więc nic nie wiadomo odnośnie S25. Zresztą jest trochę czasu, podejrzewam, że dopiero gdzieś, raczej gdzieś koło października dowiemy się, może września dowiemy się, no w sensie wrzesień to super miesiąc, żeby likować coś o S25, biorąc pod uwagę, że wychodzi <laughs> iPhone, ale pewno dopiero wtedy dowiemy się mniej więcej coś nowego, czy powiedzmy będą jakieś większe, mniejsze zmiany. Pewno dopiero wtedy ruszy jakaś produkcja i gdzieś tam wyciekną kolejne kady albo jakieś zdjęcia, więc musimy trochę poczekać. I na końcu ceny. W zeszłym tygodniu mówiłem Wam o Vivo X Foldzie 3 i 3 Pro. To są smartfony, które są i ultra cienkie i rzeczywiście mają topową speckę i mają naprawdę świetne aparaty i wyglądają bardzo dobrze. No więc na razie ceny w dolarach 969 dolarów za ten najcieńszy. Jeżeli chodzi o ten najbardziej wypasiony, to 1385 dolarów. To nadal jest cena oczywiście po przeliczeniu na Chiny, więc u nas pewno będzie drożej, ale jak sobie tak doliczymy powiedzmy pewno do tych 1500, 1600 dolarów, to jednak nie jest to mało, jeżeli chodzi o składany telefon, gdyby on w ogóle się pojawił. No nie wiem, tutaj jakby informacje nie są potwierdzone, więc zobaczymy, musimy jeszcze na to niestety troszkę poczekać. Ale fajnie, coś się dzieje, coś się pojawia, cały czas jest, w ogóle jestem w szoku, że ten początek roku jest taki obfity w smartfony, pomimo tego, że na przykład Sony gdzieś tam zniknęło i w ogóle nie ma nowego modelu, gdzie czasami się mogliśmy go spodziewać. Ale tak na dobrą sprawę, no mamy wysyp smartfonów, w sensie ja nie pamiętam takiego początku roku, jeżeli chodzi o nowe smartfony i to tak poza konferencjami po prostu wrzucane informacje prasowe albo jakieś tylko konferencje w Chinach i siema i tyle. Więc myślę, że będzie w tym roku z czego wybierać, a tak na dobrą sprawę te najważniejsze premiery, no część już za nami, ale część jeszcze przed nami, więc zobaczymy. Tutaj naprawdę w tym roku dużo się będzie działo. Dajcie znać, co myślicie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, do polajkowania, jeżeli macie dodatkowe pytania. Komentarze są dla Was. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.